Witam Was, moi drodzy. Więc playlista z wywiadami z tej książki Duch w Atomie jest już za nami. Natomiast ja bym chciał kontynuować tematykę związaną z filozofią mechaniki kwantowej. No i tak się zastanawiałem, jak się za to zabrać w jakiś taki optymalny sposób. No i doszedłem do wniosku, że potrzebne będą chyba jakieś takie wstępne opowieści z filozofii nauki w ogóle. Więc proponuję, żebyśmy sobie zrobili taką playlistę z lekcjami zerowymi. I to nie będzie wymagało w zasadzie żadnego przygotowania, jedynie trochę takiej otwartości <laughs> umysłu, że tak powiem. No i mam nadzieję, że każda z tych lekcji nas jakoś uczuli na jakiś aspekt i wyrobi w nas taką precyzję wyrażania myśli, no i też taką czujność na to, jak ktoś nam pociska coś, co jest naciągane. To będzie bardzo ważne w tych naszych rozważaniach dotyczących tego, jak myśleć o mechanice kwantowej. Bo moi drodzy, moim zdaniem jest tak, że dużym problemem we wszelkich tego typu dyskusjach zahaczających o filozofię nauki czy też mechaniki kwantowej jest to, że my mamy taką tendencję, aby gdzieś tam po cichu projektować jakieś swoje chcieństwo, czyli co mam na myśli mówiąc chcieństwo, jakieś takie wyobrażenie na temat tego, jaki świat być powinien. No i słowo powinien jest słowem niebezpiecznym, bo słowo powinien dotyczy sfery normatywnej, a w zasadzie nauka zajmuje się faktami. Czyli innymi słowy, nauka mówi o tym, jak jest, a nie o tym, jak powinno być. No i dzisiaj chciałbym Wam zaproponować takie ćwiczenie. Mam nadzieję, że ono się okaże pożyteczne. Ja przeczytam teraz cztery takie opowiastki. Możemy je sobie roboczo zatytułować Wizja świata. I to będą dwa razy po dwie opowieści, dwie dotyczące wizji newtonowskiej, czy takiej wizji, jaka obowiązywała powiedzmy w XVIII i XIX wieku, czyli no, chodzi o fizykę klasyczną, deterministyczną. No i będą dwie opowieści dotyczące wizji kwantowej, czyli wizji indeterministycznej. No to lecimy. Pierwsza opowieść. Dzięki teorii Newtona zrozumieliśmy, że świat jest doskonale zestrojonym zegarem, którego tykanie jest determinowane przez uniwersalne, niezmienne i absolutne prawa przyrody. W tym sensie świat przypomina doskonale zgraną symfonię, w której każdy dźwięk ma swoje właściwe miejsce. Symfonię, w której nie ma miejsca na żaden chaos, na żaden fałsz, na żaden dźwięk nie będący w harmonii z pozostałymi. Instrumentami tej symfonii są wszystkie układy fizyczne, zaś zapisem melodii są uniwersalne prawa fizyki, którym układy te posłusznie się poddają, Po to, by wspólnie wygrywać melodię wszechświata, tę doskonałą muzykę sfer, która rozbrzmiewa w przepastnych przestrzeniach kosmicznych i wypełnia swoją melodią najdalsze krańce wszechświata. Okej, no i to jest pierwsza opowieść. Sałatka słowna. Lecimy dalej. Druga opowiastka. Teoria Newtona nieodwracalnie zmieniła nasze spojrzenie na świat. Oto zrozumieliśmy, jak zimnym, pustym i bezlitosnym miejscem jest świat, który zamieszkujemy. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest tylko konsekwencją bezmyślnego ruchu ciał zdeterminowanego przez zestaw nieczułych na nasz los równań różniczkowych. W takim świecie nie ma miejsca na wolność, nie ma miejsca na wybór, wolna wola jest tylko iluzją, a wszystkie nasze dążenia, pragnienia i uczucia są niczym więcej jak tylko zestawem konfiguracji cząstek i nie mają żadnego znaczenia w ostatecznym rozrachunku. Jesteśmy tylko maszynami działającymi wedle z góry ustalonego schematu, schematu, któremu musimy się poddać, czy nam się to podoba, czy nie. No więc wizja bardzo pesymistyczna. No i teraz to była fizyka klasyczna, teraz przechodzimy do kwantowej. Pierwsza opowieść. Dzięki teorii kwantowej zrozumieliśmy, że zimna, mechanistyczna i deterministyczna wizja świata nie jest ponurą koniecznością, że na najbardziej podstawowym poziomie opisu świata jest miejsce na wolność. Co więcej, w tej wizji rzeczywistości to właśnie obserwator ma do odegrania niezbywalną rolę. To od jego wyborów zależy kształt rzeczywistości manifestującej się przed jego oczami. Wolna wola jest ocalona, a mechanistyczny determinizm okazał się być tylko przejściowym etapem rozumienia świata, nie oddającym w żaden sposób jego fundamentalnych zasad funkcjonowania, które okazały się harmonizować z naszym, jakże dla nas drogim oraz oczywistym poczuciem wolności wyboru. I raz jeszcze mechanika kwantowa. Wydawało nam się, że zrozumieliśmy uniwersalne zasady rządzące światem i że dostrzegliśmy ostateczne prawa, które dyktują kształt tego, jak przyroda ewoluuje. Jednak mechanika kwantowa brutalnie rozbiła w pył tę naszą harmonijną wizję rzeczywistości. Myślenie w kategoriach przyczynowych, niezbędne do rozumnego widzenia świata, legło w gruzach. Świat u swoich fundamentów jest rządzony przez przypadek. To, co niegdyś wydawało nam się doskonałą harmonią cudownie współgrających dźwięków, okazało się być chaotyczną kakofonią przypadkowych pisków i zgrzytów, które nakładają się na siebie, potęgując ten jazgotliwy, pełen dysonansów hałas.
No i moi drodzy, jaki jest morał z tych czterech opisów? Ja się starałem, żeby one były w miarę kwieciste, nie wiem, na ile to mi się udało. No w każdym razie nagadać się nagadałem, a mogłem w zasadzie powiedzieć, że kolejno pierwsza opowieść to jest determinizm, no i fajnie. Druga opowieść determinizm i niefajnie. Trzecia opowieść indeterminizm, fajnie. Czwarta opowieść indeterminizm, niefajnie. Z punktu widzenia jak jest, ja w zasadzie powtórzyłem dwa razy wizję newtonowską i potem dwa razy wizję kwantową. Reszta to tylko sałatka słowna związana z tym, jakie to emocje we mnie wzbudza ta wizja. No i moi drodzy, jest tak, że z fizyką klasyczną no to nie ma generalnie problemu, bo mniej lub bardziej ją rozumiemy, przynajmniej na takim poziomie koncepcyjnym, no i tam się nie dzieje nic kontrowersyjnego, natomiast mechanika kwantowa jest pełna sprzeczności pozornych albo prawdziwych, to jest temat na długą debatę. W każdym razie no, czegoś, co jest kontrowersyjne, no i przez to jest dużo, dużo bardziej tajemnicza. No i przez to też niestety ludzie jej mocno nadużywają, dlatego właśnie, że jest tajemnicza. Więc moi drodzy, ja bym chciał was właśnie uczulić na wszelkie tego typu przejawy takiego chcieństwa i mieszania tych dwóch światów. Jeden świat to jest świat tego, jak jest, ten świat faktyczny, a drugi świat to jest ten świat normatywny, już nie związany z nauką, tylko no, to nasze chcieństwo, jak ja bym chciał, żeby było, albo ewentualnie no, jakie emocje rodzi we mnie jakaś wizja świata, co mi się w niej podoba, a co mi się nie podoba. Więc jak ktoś wam opowiada o mechanice kwantowej, to gorąco polecam, żeby wyłapywać wszystkie takie kawałki, gdzie się wkrada jakieś albo chcieństwo, albo ogólnie zdradzanie stosunku emocjonalnego do wniosków, jakie płyną z tego, co jest mówione. I moi drodzy, i co wtedy? No, nie chcę przez to powiedzieć, że to należy jakoś całkiem wykreślić czy odrzucić, a przynajmniej we własnej głowie to sobie oddzielić i opatrzyć taką etykietką, że o, tutaj ktoś powiedział swój pogląd, ok? Czyli już nie mówił na temat tego, jak jest, tylko opowiedział swój pogląd na temat tego, jak on o tym myśli. No więc chciałbym, żebyście gdzieś z tyłu głowy mieli to, co powiedziałem wam dzisiaj, więc to będzie taka lekcja zerowa. No i mam nadzieję, że to będzie pomocne w oddzielaniu tego, co jest stricte faktyczne, naukowe, od tej sfery emocjonalnej. Także to było w zasadzie tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, no i do usłyszenia, do następnego.